Dobra, jestem po pracy. Uwaga, zobaczycie, jak pies mój się cieszy na, na dzień dobry. Później pójdę w teren. Cześć! Cześć! Cześć, morda! Cześć, Belcia! No cześć, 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 cześć! No i teraz pobiegamy. Cze, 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 cze. Gdzie biegasz? Biegasz? Tak, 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 tak. A jedzie, leci, leci, leci tam. Tak, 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 tak. I sprinty, i sprinty. Tak, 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 tak. A jeju, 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 jesteś, jesteś, tęskniłaś się. Ale ja widziałem, że ty śpisz głównie tutaj cały czas. Bo kamerkę mam tutaj ustawioną na pieska i wiem co na jejku. Cześć, cześć. A cze, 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 cze. A jej, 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 jej. A cze, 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 cze. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Co ty tam robisz? A chodź tu do mnie. Co ty z łóżkiem moim zrobiłaś? Jak łóżko moje wygląda? A ty, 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 ty. A ty, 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 ty. A chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Cześć, cześć. No cześć, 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 cześć. Co ty tam kopałaś tą poduszkę moją tam, swoją, moją, swoją? Ajejej. Co, co, co? No co, co tam szukasz? Co ty robisz? Co ty tam szukasz? Ej! Ty słabo się coś cieszysz. Jutro cały dzień będziesz ze mną, jutro wolne mam. No, jutro mam wolne. Jutro cały dzień będziemy siedzieć razem. Tak, tak, tak. Coś jest, coś jest. No i tak się cieszy mój piesek, kiedy przyjeżdżam. Ja wiem, że no jest ten żal, że musi zostać w domu, no na razie innego wyjścia nie ma. Ale ja wiem, że ona śpi, bo tak jak mówiłem, mam kamerkę ustawioną i praktycznie cały czas leży sobie na poduszce, ma swoje zabawki, jedzenie zawsze ma przygotowaną, przygotowane wody do picia i tak dalej, i tak dalej. I ma bardzo piękny widok tam cały czas na ulicę. Obszczeka tam niektórych sąsiadów, ale nie sąsiadów, ludzi chodzących, ale pytałem się sąsiadów, czy nie przeszkadza im to Jezus, nie przeszkadza im to, mówi, że nie. Jezu, jak ja nie lubię, jak mi się ludzie tutaj szwędają. Dobra, zaraz dogram tam dalej. Wyjdę. Dobra, jestem, jestem tutaj teraz w polu, tam gdzie zawsze nagrywam. Yy, nadal mam spokój w tej robocie, święty spokój, naprawdę. Dalej pracuję tak, jak pracowałem. Wiecie, dziesiąty <laughs> dzień pod rząd mija, kiedy yy, opuszczam. Już mi się łapy przyzwyczaiły, tam jeszcze trochę kciuki mnie bolą, ale nieistotne. Ważne, że daję radę, słoneczko pięknie przygrzewa, gęba mi się zjarała, nie wiem, czy to widać teraz, czy kamerka to pokazuje, czy nie, nieistotne też. Yy, naprawdę, pierdolę, no, naprawdę, to całe szczęście, że mnie wywalili z tamtej roboty, no, bo teraz wiem, że można być doceniany, a ogólnie tak wam powiem jeszcze, jeżeli chodzi o moje wypłaty, nie będę tam sum podawał, Porównałem y, moje wynagrodzenie przy czterdziestu czterech godzinach przepracowanych, tam bez soboty było. I ja mówię, coś, coś za dużo dostałem tam tej tygodniówki, oni się machnęli czy nie. No i porównałem y, tą firmę, a tamtą firmę. Okazuje się, że tam jakieś inne podatki pobierali. Tam różnica y, na tygodniu to jest około tam circa pięćdziesiąt euro za tydzień, do przodu, nie tutaj jestem. Yy, I to było czterdzieści cztery godziny. No teraz <laughs> zeszły, zeszły tydzień, no trochę tam się porobiło, bo było cały tydzień pracy, plus tam jeszcze doszła sobota. To ty, <laughs> Bela, tak dziwnie idziesz. Jeszcze doszła sobota. Do, powiem wam, jaka jest różnica. Wyjdzie wtedy, w, w czwartek powinien dostać ten pasek wynagrodzeń i jednocześnie yy, wypłatę. I no, myślę, że gdzieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt euro będzie różnica. Także nie, nie wiem dlaczego, ale tam gadałem z kolegą też pracy, że pytałem się, jak tam zwroty podatków u was wychodzą. Mówi, że też tam dostali całkiem fajną kwotę. Nie będę też wymieniał tutaj sum, bo możliwe, że oglądają, a nie chcę tutaj, wiecie, wnikać w szczegóły takie publiczne. No i co jeszcze miałem mówić? Aha, no a dzisiaj dostałem pismo, że dostanę zwrot podatku, to mogę powiedzieć pięćset, tu co ja gadam, dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć euro dostanę za rok dwa tysiące dwudziesty drugi, wpłynie mi na konto prawdopodobnie jutro, ewentualnie, ewentualnie w piątek. Jutro to nie, bo jutro tutaj jest święto, no jakieś święto tutaj jutro jest. No i wyobraźcie sobie, że normalnie nie idę do roboty. Normalnie dzień wolny od pracy, a tamtej firmie wszystkie takie święta, które yy, tutaj są, a <laughs> świąt takie, są trzy święta takie yy, w okresie tam wiosenno-letnim, że no nie będę wymieniał, bo nawet powiem wam, już mi się nie chce. Wiem, że jest Pinksterdag, jest Dzień Króla i ten, te, które teraz będzie jakieś coś tam, coś tam, jakieś kościelne. No ale że y, tam zawsze chodziliśmy do godziny dwunastej, a trzeba było stać i tak dalej, bla, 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 bla. A tutaj nie idę do pracy, a będę miał płacone za dzień wolny od roboty. No i o to chodzi. No i sobie tutaj ogarnę trochę ogródek. Ech, jakiś muszę pojechać drzewka kupić, bo już mnie denerwuje tam te pielenie. Muszę coś takiego zrobić, żeby y, jak najbardziej zadarnić drzewkami takimi płożącymi, kwitnącymi całą tą, y, cały ten grunt, żeby to jakoś wyglądało. Co ja tam zostawiać? Dobra, nie, a co ja tu gadam takie pierdoły? No i czasami coś tam ugotuję i się nie ma co się tam pieklić, słuchajcie, to ja jestem, ja tam nie jestem kucharz z, z, Ech, tak sobie gotuję, bo sobie gotuję. Takie proste rzeczy. No, wczoraj takie fajne jedzenie sobie zrobiłem. No i wczoraj zrobiłem, ale nie nagrałem. No, a mogłem nagrać. Tak mi smakowało, że wszystko zjadam. No i yy, aha, jeszcze. Przy tym opuszczaniu nie przeszkadza mi temperatura. Yy, tam się przygrzeje, no spocę się, ale mój organizm do tego przywykł. Głowa mnie nie boli. Nic mnie nie boli. Aha, wszystkie y, jakieś te moje... Mm, te mo-, mówiłem ostatnio, że choróbstwo jakieś tam mnie łapało. Paracetamolu się nałykałem troszeczkę, jakiś syrop od kaszlu wziąłem. Wszystko mi pięknie przeszło. Jeszcze przedwczoraj coś tam odkasznąłem czymś zielonym. To już by było na tyle. No i tam jeszcze wspominałem, że obitą klatę miałem od tego, od blisko, bliskiego kontaktu z betonem. Się wyrżnąłem, ale już mi to wszystko przeszło, już normalnie czuję się jak y, stary Bóg. A pogoda jest piękna i tak się zapowiada cały weekend. Jutro dzień wolny, także jutro trochę pogrzebię w ogródku, ale się nagadałem. Co to jeszcze miałem mówić? Coś jeszcze miałem mówić. Ała. Za ile? A, niedługo. Za dwa miesiące jadę do Polski. Justynka, pozdrawiam cię oczywiście. I pozdrawiam oczywiście też wszystkich, nie? Ale Justynkę szczególnie. No. A tam. Idę, bo tu z psami chodzą. Nie <laughs> tak jak ja bym z psem nie chodził. Piękna pogoda jest, naprawdę. Takim wiatrem, ale jadę do Lidla zaraz. Muszę jakieś piwko kupić chyba na weekend. Tu na weekend, na jutro, bo będę tak siedział po suchym pysku sam. Z psem. No. Ale zobacz, nie, może nie, bo może na rower jakiś wyskoczy, ale tam takie gadanie. Gadam normalnie od rzeczy, żeby tylko gadać. Dobra, trzymajcie się. Miłego wieczoru.